Gdy historycy oceniają najgorszych monarchów w historii Hiszpanii, jedno imię zawsze znajduje się na szczycie tej listy. Każdy uczony, który badał jego panowanie, dochodzi do tego samego wniosku. Nigdy nie było bardziej zdeprawowanego, bardziej okrutnego, bardziej zboczonego seksualnie króla na hiszpańskim tronie. Ale nie znasz prawdziwej historii. Bo to, co powiedziano ci o królewskich małżeństwach, o szlachetnych rodach, o godności europejskiej monarchii, to wszystko starannie skonstruowany mit mający na celu ukrycie groteskowej rzeczywistości. Ferdynand III nie tylko rządził Hiszpanią, przemienił królewski pałac w jaskinię seksualnych horrorów, które zawstydziłyby nawet najbardziej zatwardziałą burdelmamę, zanim stał się znany jako El Rey Felón. Król zbrodniarz był księciem tak fizycznie zdeformowanym, tak niekompetentnym seksualnie, że jego własna teściowa pisała listy, opisując go jako nawet nie mężczyznę. To jeden z nielicznych udokumentowanych przypadków w historii Europy, gdzie mamy wiele relacji naocznych świadków, od królewskich lekarzy, zagranicznych dyplomatów, samych ofiar. Wszyscy opisują tę samą przerażającą anatomiczną rzeczywistość, która ukształtowała losy narodu. To, co zaraz odkryjesz, całkowicie zburzy twoje zrozumienie królewskiej władzy. To jednocześnie najbardziej żałosna i najbardziej przerażająca historia dysfunkcji seksualnej, jaką kiedykolwiek zapisano w kronikach monarchii. Pozwól więc, że zabiorę cię z powrotem do nocy ślubnej w 1819 roku, która stała się tak niesławna, że nawet papież musiał interweniować. Październik 1819. Królewski pałac w Madrycie. Szesnastoletnia księżniczka siedzi drżąca. Maria Józefa Amalia z Saksonii, wychowana w klasztorze, niewinna do tego stopnia, że wierzyła, iż dzieci przynoszą bociany, czeka na przybycie swojego nowego męża. Nie powiedziano jej nic o tym, co dzieje się w noc poślubną. Jej niemieckie damy dworu, zbyt zawstydzone, by wyjaśnić, ubrały ją w białą suknię i zostawiły samą z różańcem w dłoniach. Wtedy drzwi się otwierają. To, co wchodzi, nie jest czarującym księciem. To 35-letni mężczyzna otyły, cierpiący na podagrę, z grubymi, wystającymi ustami i oczami drapieżnika. Ale to nie to sprawia, że krew młodej królowej zamiera w żyłach. Widzisz, Ferdynand III cierpiał na stan tak ekstremalny, tak groteskowy, że współczesna medycyna wciąż ma trudności z jego wyjaśnieniem. Makrogenitosomia, mówiąc prosto, jego genitalia były monstrualnie przerośnięte, ale nie w sposób, jaki można by sobie wyobrazić. Francuski pisarz Prosper Mérimée, który przeprowadzał wywiady z dworzanami obecnymi tej nocy, opisał to w przerażających szczegółach: cienkie jak woskowa świeca u podstawy, grube jak pięść na końcu, długie jak kij bilardowy. Wyobraź sobie szesnastoletnią dziewczynę wychowaną przez zakonnicę, nagle skonfrontowaną z czymś takim. Młoda królowa spojrzała raz i rzuciła się z łóżka, krzycząc z czystego przerażenia. Ale tu robi się jeszcze gorzej.
Ferdynand, pijany winem i pożądaniem, ruszył w pościg. Wyobraź to sobie: chorobliwie otyły 35-letni król potyka się po sypialni, próbując złapać swoją nastoletnią pannę młodą, która dosłownie ucieka, by ratować życie. Dziewczyna była szybka. Król nie. Rozwścieczony tą zniewagą, Ferdynand zrobił to, co każdy rozsądny monarcha by zrobił. Wypadł z sypialni całkowicie nagi, z deformacją na widoku i zaczął krzyczeć na damy królowej. Nazwał je i brutale, żądając, by przygotowały królową dla niego w ciągu 15 minut. Te biedne kobiety, w tym siostra królowej, musiały jakoś wyjaśnić przerażonej dziewczynie, co ją cokolwiek powiedziały, pogorszyło sytuację. Gdy Ferdynand wrócił gotów dochodzić swoich praw jako mąż, zastał zapach, którego żaden królewski perfum nie mógł zamaskować. Młoda królowa w absolutnym przerażeniu całkowicie straciła kontrolę nad swoimi jelitami. Król Hiszpanii w całej swej groteskowej chwale znalazł swoje łoże małżeńskie zabrudzone ludzkimi odchodami. Cofnął się z obrzydzeniem, oświadczając, że królowe nie mają zapachu cywety, i wyszedł, odmawiając dotykania swojej panny młodej przez ponad tydzień, ale to był dopiero początek koszmaru Marii Józefy. Aby zrozumieć, jak noc poślubna mogła pójść tak katastrofalnie źle, musimy porozmawiać o tym, co Ferdynand III ukrywał pod królewskimi szatami. Ostrzegam, to będzie medycznie graficzne. Wielu lekarzy, którzy badali króla, zostawiło szczegółowe zapisy. Dr José María de la Fuente napisał: Jego wysokość posiada członek o tak niezwykłych rozmiarach, że normalne stosunki małżeńskie są niemożliwe bez powodowania poważnych obrażeń partnerce. Ale nie chodziło tylko o rozmiar. Kształt sam w sobie był aberracją natury. Pamiętasz opis Merime: cienki u podstawy, masywny na końcu, jak średniowieczne narzędzie tortur. To nie było błogosławieństwo. To była klątwa, która prześladowała Ferdynanda od jego pierwszego małżeństwa w wieku 17 lat. Chcesz wiedzieć, jak źle był? Opowiem ci o tej pierwszej nocy poślubnej. W 1702 roku młody książę Ferdynand poślubił swoją kuzynkę Marię Antonię z Neapolu. W noc poślubną książę, cytuję bezpośrednio z listów Marii Antonii, jedynie gapił się na swoją pannę młodą i niezdarnie ją obmacywał, wielokrotnie dotykając jej biustu, niepewny, jak postępować. Dosłownie nie wiedział, jak działa seks. Przez 11 miesięcy małżeństwo pozostało nieskonsumowane. Książę podniecał się, próbował dosiąść żony, ale nic z tego. Jego anatomia była tak nienormalna, że podstawowa ludzka reprodukcja stała się niemożliwą zagadką. Matka Marii Antonii, królowa Maria Karolina z Neapolu, pisała coraz bardziej rozpaczliwe listy. Moja córka płacze co noc.
Książę nie czuje nic. Próby zachęcenia go są bezużyteczne. Nie ma przyjemności ani efektu. Ta sytuacja jest niezwykła i nieszczęśliwa dla każdego, kto jest u jego boku. W końcu musiał interweniować królewski spowiednik. Katolicki ksiądz musiał usiąść z przyszłym królem Hiszpanii i wyjaśnić w szczegółach, jak uprawiać seks z żoną. Upokorzenie rozeszło się po wszystkich europejskich dworach. Hiszpański następca tronu był seksualnym nieudacznikiem, fizycznym dziwolągiem, który nie potrafił wypełnić najbardziej podstawowego obowiązku małżeńskiego. Gdy w końcu mu się udało, po niemal roku niepowodzeń szkody były katastrofalne. Maria Antonia poroniła dwukrotnie, prawdopodobnie z powodu wewnętrznych obrażeń, i zmarła w wieku zaledwie 21 lat. Jej ciało zostało zniszczone przez deformację męża. Ale oto chora część. Gdy Ferdynand w końcu zrozumiał seks, stał się nim. Śmierć jego pierwszej żony w 1806 roku uwolniła go od łoża małżeńskiego. Ale uwolniła też coś monstrualnego. Książę, który nie potrafił działać, stał się królem, który nie mógł przestać. Gdy Ferdynand wrócił do władzy w 1814 roku, po klęsce Napoleona miał 30 lat, był seksualnie sfrustrowany i pijany absolutną władzą. To, co nastąpiło, to dekada rozpusty, która zawstydziłaby Kaligulę. Każdej nocy król wymykał się z pałacu w ciemnym płaszczu. Jego celem był najbardziej obskurny burdel w Madrycie. Jego ulubionym był ten prowadzony przez madame zwaną Pepą La Malaga. Przybytek tak niesławny, że porządni ludzie przechodzili na drugą stronę ulicy, by go ominąć. Ale Ferdynand nie chodził sam. Zebrał grupę młodych arystokratów, ludzi równie moralnie zdeprawowanych jak on sam. Razem przekształcili madrycką dzielnicę czerwonych latarni w swój osobisty plac zabaw. Tu robi się naprawdę perwersyjnie. Ferdynand był tak dumny ze swojej deformacji, tej samej, która upokarzała go w młodości, że przekształcił ją w imprezową sztuczkę. Wielu świadków opisuje tę samą odrażającą scenę. Król Hiszpanii, pijany tanim winem, rzucał wyzwanie swoim towarzyszom na konkursy pomiar. Każdy mężczyzna obnażał się, a oni dosłownie porównywali rozmiary. Ferdynand zawsze wygrywał. Jego przyjaciele nadali mu nawet przydomek El Bien Dotado, dobrze obdarzony. Król przechadzał się po burdelach, obnosząc swoją monstrualną anatomię, chwaląc się swoimi podbojami. Ale przechwalanie się było najmniej niepokojącą częścią. Ferdynand rozwinął szczególny fetysz, który ujawnia prawdziwe głębie. Jego własnymi słowami zapisanymi przez hrabiego José María de Villalobos, król przechwalał się: opuszczają moje łóżko pewne, że żaden inny mężczyzna nie może dać im takiej przyjemności, jaką ja im dałem. A wiesz, co najbardziej lubię po ich posiadaniu? Zbieranie szmat poplamionych dowodem ich dziewictwa. Niech to do ciebie dotrze. Król Hiszpanii zbierał zakrwawione prześcieradła od dziewic, które pozbawił niewinności.
Trzymał je jako trofea. To nie była jakaś, to był osobisty fetysz, groteskowe hobby, które realizował z tym samym entuzjazmem, z jakim inni królowie kolekcjonowali sztukę. Podczas gdy budowano Muzeum Prado ironicznie przez jego zaniedbaną drugą żonę, Ferdynand budował kolekcję zakrwawionych dowodów swoich podbojów. Prostytutki w burdelu Pepi la Malaga nie były jego jedynymi ofiarami. Podróżując po Hiszpanii, Ferdynand zostawiał za sobą ślad zrujnowanych kobiet. Wdowa w Aranjuez, wieśniaczka w Sacedun, służące w pałacu, które nie mogły odmówić swojemu królowi. Każde spotkanie dodawało do jego kolekcji. Każda zakrwawiona szmata to kolejne trofeum w jego komnacie horrorów. Tymczasem Hiszpania rozpadała się. Podczas gdy Ferdynand spędzał noce na mierzeniu genitaliów i zbieraniu krwi dziewic, jego kraj stracił całe imperium amerykańskie. Liberalni reformatorzy byli mordowani tysiącami. Gospodarka się załamała. Ale król miał to gdzieś. Miał burdele do odwiedzenia, kobiety do zrujnowania, trofea do zbierania. To był człowiek, który poślubił jeszcze trzy żony. Trzy kolejne kobiety, które odkryły, że poślubienie króla Hiszpanii oznaczało wejście w koszmar wykraczający poza wyobraźnię. W 1816 roku Ferdynand potrzebował następcy. Jego rozwiązaniem było poślubienie własnej siostrzenicy. Maria Izabela z Braganzy miała 19 lat, była przeciętnej urody i Portugalką. Trzy wady w oczach hiszpańskiego dworu. Plotkarze z Madrytu przywitali ją okrutnym wierszykiem. Fea pobre portuguesa chupate esa. Brzydka, biedna Portugalka, łyknij to. Ale Maria Izabela miała coś, czego brakowało jej mężowi. Godność. Podczas gdy Ferdynand kontynuował swoje nocne najazdy na burdele, ona cicho założyła Muzeum Prado i otworzyła Królewską Akademię dla Artystek. Próbowała wnieść kulturę na dwór tonący w zepsuciu. Ferdynand ledwo to zauważał. Dla niego była tylko łonem, naczyniem na następcę, którego desperacko potrzebował. W 1817 roku w końcu zaszła w ciążę. Tu historia Ferdynanda przechodzi z groteskowej komedii w czysty horror. Gdy Maria Izabela zaczęła rodzić, natychmiast pojawiły się komplikacje. Dziecko było w położeniu poprzecznym, królowa słabła. Królewscy lekarze stanęli przed wyborem ratować matkę czy dziecko. Ferdynand podjął decyzję bez wahania. Ratujcie dziecko, rozkazał. Tnijcie ją, jeśli musicie. To, co wydarzyło się potem, widziało 12 osób, wszystkie pozostawiły zgodne relacje. Chirurdzy rozpoczęli awaryjną cesarkę, pamiętaj, to 1818 rok. Żadnej znieczulenia poza alkoholem i opium. Rozcięli brzuch królowej, wierząc, że jest nieprzytomna. Nie była.
W połowie zabiegu oczy Marii Izabeli otworzyły się szeroko, a z jej ust wydobył się krzyk, który rozniósł się po pałacu. Była przytomna, w pełni świadoma, gdy przecinali jej łono. Chirurdzy w panice kontynuowali rzeź, podczas gdy królowa wiła się w agonii. Dziecko już było Maria Izabela wykrwawiła się na stole operacyjnym. Jej ostatnie chwile były pełne niewyobrażalnego bólu, poświęcona dla dziecka, które nigdy nie miało żyć. Miała 21 lat. Siostra królowej publicznie obwiniała Ferdynanda za jej pałacowe szepty sugerowały, że jego zdeformowana anatomia spowodowała komplikacje podczas poczęcia. Inni wskazywali na syfilis prezent od licznych wizyt w burdelach jako przyczynę martwego urodzenia. Ale Ferdynand nie czuł winy. W ciągu roku szukał już trzeciej żony. W końcu wciąż potrzebował następcy. Jeśli śmierć Marii Izabeli była tragedią, to, co spotkało trzecią żonę Ferdynanda, było farsą tak obsceniczną, że nawet papież nie mógł tego zignorować. Pamiętasz Marię Józefę, szesnastolatkę, która w noc poślubną straciła kontrolę nad jelitami? To był dopiero początek jej małżeńskiego horroru. Po katastrofie nocy poślubnej Ferdynand odmawiał dotykania swojej nastoletniej panny młodej przez tydzień. Gdy w końcu wrócił do jej łóżka, ona walczyła z zaskakującą siłą. Ta dziewczyna wychowana przez zakonnicę na uległą i posłuszną zamieniła się w dziką kotkę w obliczu zalotów męża. Gryzła, drapała, kopnęła go w jego monstrualne genitalia tak mocno, że król zawył i wybiegł z pokoju. Ale opór nie mógł trwać wiecznie. Ferdynand był królem. Maria Józefa była jego własnością, więc spróbował innej taktyki, cierpliwości. Każdej nocy wchodził do jej komnaty. Każdej nocy ona modliła się na różańcu, podczas gdy on próbował ją uwieść. Królowa miała potężną broń w swoim arsenale – ignorancję. Szczerze wierzyła, że dzieci pochodzą od bocianów. Gdy Ferdynand próbował wyjaśnić fakty życia, oskarżyła go o kłamstwo, o próbę zwiedzenia jej na grzech śmiertelny. Bóg nie stworzyłby tak podłego sposobu tworzenia życia, oświadczyła. Testujesz moją cnotę tymi kłamstwami. Ferdynand, człowiek, który chwalił się swoimi seksualnymi podbojami, nie mógł skonsumować małżeństwa z własną żoną. Dwór szeptał. Zagraniczni ambasadorowie raportowali do swoich rządów. Król Hiszpanii był seksualnie odrzucany przez nastolatkę. W końcu Ferdynand zagrał swoją kartę atutową. Napisał do papieża. Papież Pius XI, starszy Włoch, który przeżył Napoleona i myślał, że widział już wszystko, otrzymał list, który musiał wstrząsnąć jego wiarą. Król Hiszpanii, obrońca wiary katolickiej, potrzebował Ojca Świętego, by przekonał jego żonę do współżycia z nim.
Odpowiedź papieża zachowała się w archiwach Watykanu. To arcydzieło eklezjastycznej dyplomacji. Jego świątobliwość delikatnie wyjaśnił, że stosunki małżeńskie są nie tylko dozwolone, ale wymagane przez Boga. Wydanie na świat następcy było świętym obowiązkiem Marii Józefy. Odmowa mężowi była odmową woli Bożej. Ale nawet list papieża nie wystarczył. Maria Józefa zgodziła się podporządkować woli Bożej, ale tylko pod pewnymi warunkami. Będzie odmawiać cały różaniec przed każdym spotkaniem. Będzie miała zamknięte oczy przez cały czas i będzie myślała o Matce Boskiej, by zachować duchową czystość. Wyobraź sobie, że jesteś Ferdynandem, jesteś absolutnym monarchą Hiszpanii. Masz władzę nad życiem i śmiercią milionów, a leżysz tam, podczas gdy twoja nastoletnia żona odmawia „Zdrowaś Maryjo, pełna łaski”, podczas gdy próbujesz skonsumować małżeństwo. To był według wszystkich relacji najmniej erotyczny związek w historii królewskiej. Maria Józefa leżała jak martwa, poruszając ustami w cichej modlitwie, podczas gdy Ferdynand próbował stworzyć następcę. Król, który zbierał krew dziewic jako trofea, został zredukowany do błagania o najmniejszy znak entuzjazmu od własnej żony. 10 lat spędzili w tym małżeńskim czyśćcu. 10 lat seksu przy akompaniamencie różańca. 10 lat bez wydania na świat ani jednego dziecka. Gdy Maria Józefa zmarła w 1825 roku w wieku 25 lat oficjalnie, z powodu gorączki dwór odetchnął z ulgą. Ferdynand znowu zawiódł, 3 żony, 2 martwe, 0 prawowitych dziedziców. W wieku 45 lat, schorowany po dekadach rozpusty, Ferdynand miał ostatnią szansę. I tym razem znalazł królową, która była jego równą w sprycie, jeśli nie w perwersji. Maria Krystyna z Bourbonów dwóch Sycylii wiedziała dokładnie, w co się pakuje. W przeciwieństwie do poprzednich żon Ferdynanda przyszła przygotowana. W wieku 23 lat była piękna, inteligentna i bezwzględnie praktyczna. Była także siostrzenicą Ferdynanda, bo najwyraźniej kazirodztwo było jedyną tradycją Bourbonów, którą naprawdę szanował. Ale Maria Krystyna przeanalizowała porażki swoich poprzedniczek. Rozumiała, że wydanie następcy to nie tylko kwestia polityki, to był problem inżynieryjny. Rozwiązanie przyszło z nieoczekiwanego źródła, królewskiego lekarza dr Antonia Hernandeza. Po zbadaniu anatomii króla i przejrzeniu dokumentacji medycznej jego poprzednich małżeństw, doktor doszedł do zaskakującego wniosku. Problemem nie był tylko rozmiar Ferdynanda. To była fizyka sytuacji. Pomyśl o tym, tak jeśli próbujesz zasiać ziarno, ale twoje narzędzie jest za duże dla ogrodu, musisz zmodyfikować albo narzędzie, albo ogród. Ponieważ modyfikacja Ferdynanda nie wchodziła w grę, musieli być kreatywni. Rozwiązanie dr Hernandeza było eleganckie w swojej prostocie.
Zlecił królewskiemu rzemieślnikowi stworzenie specjalnej poduszki Una Almohadilla wykonanej z najlepszego jedwabiu i wypełnionej pierzem. Ale to nie była zwykła poduszka. W jej środku wycięto precyzyjnie zmierzony otwór o głębokości dokładnie 4 cm. Fizyka była prosta. Ferdynand miał wprowadzić się przez otwór, który działałby jako bariera, zapobiegając powodowaniu wewnętrznych obrażeń, które nękały jego poprzednie próby prokreacji. Tylko końcówka, funkcjonalnie niezbędna część miała kontakt. Maria Krystyna przedstawiła to rozwiązanie mężowi z dyplomatycznymi umiejętnościami doświadczonego negocjatora. Ujęła to nie jako potwierdzenie jego deformacji, ale jako medyczną konieczność dla wydania zdrowych dziedziców. Ego Ferdynanda, zawsze jego słabość, zaakceptowało tę narratywę. Ich pierwsza noc z użyciem tego urządzenia była podobno niezręczna. Ferdynand, przyzwyczajony do chwalenia się swoim rozmiarem, musiał teraz zaakceptować ograniczenie. Maria Krystyna, zawsze praktyczna, traktowała to jak każdy inny królewski protokół, konieczną procedurę dla dobra korony. Ale to działało. W ciągu 3 miesięcy Maria Krystyna była w ciąży. Cały dwór wstrzymał oddech. Czy ta ciąża zakończy się jak wszystkie inne, krwią i śmiercią? 10 października 1830 roku armaty Madrytu wystrzeliły na cześć. Królowa Maria Krystyna urodziła zdrową córkę, 2 lata później urodziła drugą córkę, Luizę Fernandę. Ferdynand w końcu miał swoich dziedziców. Zajęło to tylko 4 żony, 2 śmierci, jedną papieską interwencję i specjalnie zaprojektowaną poduszkę seksualną. Narodziny Izabeli stworzyły nowy problem. Hiszpańskie prawo salickie, zapożyczone z Francji, zabraniało sukcesji kobiet. Brat Ferdynanda Don Carlos oczekiwał, że odziedziczy tron. Ale Ferdynand, który dosłownie zaprojektował tych dziedziców, nie zamierzał pozwolić, by techniczne szczegóły go powstrzymały. W posunięciu, które pogrążyło Hiszpanię w wojnie domowej, Ferdynand wydał sankcję pragmatyczną z 1840 roku, obalając wieki prawa, by pozwolić swojej córce dziedziczyć. Gdy zmarł w 1843 roku, jego dysfunkcja seksualna miała jeszcze jedną konsekwencję. Pierwsza wojna karlistowska, krwawy konflikt, który pochłonął setki tysięcy istnień. Wszystko dlatego, że król z monstrualną deformacją w końcu nauczył się używać poduszki. Ale wróćmy do tych trofeów, o których wspominał Ferdynand i jego kolekcji zakrwawionych szmat, bo tu perwersja Ferdynanda osiąga swoje najczarniejsze głębiny. Po jego śmierci w 1837 roku Maria Krystyna zarządziła dyskretny inwentarz prywatnych komnat króla. To, co znaleźli, przekraczało wiarę. Ukryte w cedrowej skrzyni, owinięte w jedwab, znajdowały się dziesiątki kwadratowych kawałków materiału, każdy starannie oznaczony datą i imieniem.
Carmen, dom publiczny, marzec 1821, Izabela Pałacowa, służąca, styczeń 1823, Maria Wdowa z Vannes, wrzesień 1824. Król nie naprawdę zbierał te ponure pamiątki przez niemal dwie dekady. Każdy kawałek materiału reprezentował kobietę, niektóre chętne, niektóre nie, które doświadczyły szczególnego rodzaju brutalności Ferdynanda. Ale kolekcja ujawniła coś jeszcze, coś, co pałacowi obserwatorzy od dawna podejrzewali. Daty skupiały się wokół określonych wydarzeń. Po każdym politycznym niepowodzeniu, po każdym stłumionym powstaniu liberałów, po każdej egzekucji, którą zarządził Ferdynand, dodawał wiele trofeów do swojej kolekcji w krótkim czasie. Przemoc na sali tronowej prowadziła do przemocy w sypialni. Człowiek, który za dnia podpisywał wyroki śmierci, nocą zbierał krew dziewic. To tak jakby miażdżenie politycznego oporu i niszczenie kobiecej niewinności były dwiema stronami tej samej chorej monety. Jeden wpis szczególnie zwrócił uwagę śledczych. Anna, 15 lat, córka pułkownika Bermudeza, luty 1803. Pułkownik Bermudez był jednym z liberalnych oficerów straconych po nieudanym powstaniu konstytucyjnym. Jego córka Anna przyszła do pałacu błagać o życie ojca. Odeszła z martwym ojcem i zniszczoną niewinnością uwiecznioną w chorej kolekcji Ferdynanda. To nie był tylko król nadużywający władzy dla seksualnej gratyfikacji, to była systematyczna drapieżność, używanie seksu jako kolejnego narzędzia politycznego terroru. Liberałów, których Ferdynand nie mógł stracić, niszczył przez ich córki, żony, siostry. Pełny inwentarz nigdy nie został upubliczniony. Maria Krystyna, wykazując więcej mądrości niż jej zmarły mąż, kiedykolwiek zarządziła spalenie całej kolekcji, ale nie zanim kilku dworzan jej nie zobaczyło i nie zapisało tego, co widziało. Ich relacje zgadzają się idealnie. Zbyt idealnie. Wiemy, że Ferdynand trzymał te trofea. Wiemy, że je oznaczał, wiemy, że dodawał do kolekcji po momentach politycznej przemocy. Nie wiemy, ile kobiet cierpiało, by zbudować to groteskowe muzeum. Zachowane szmaty sugerują dziesiątki. Rzeczywistość była prawdopodobnie gorsza, bo oto rzecz o drapieżnikach. Nie ogłaszają swoich niepowodzeń. Za każdym zakrwawionym trofeum w tej skrzyni ile kobiet mu się oparło, ile uciekło, ile zostało uciszonych, zanim mogły opowiedzieć swoje historie, nigdy się nie dowiemy. Ferdynand zabrał te sekrety do grobu wraz z imionami ofiar, których jedyną zbrodnią było przyciągnięcie uwagi króla, który mylił władzę z przyzwoleniem. Gdy Ferdynand III zmarł 29 września 1843 roku, Hiszpania ledwo go opłakiwała. Jego własny brat natychmiast, jego córka zmierzyła się z wieloma wojnami domowymi, broniąc tronu, na który ją wprowadził. Jego wdowa szybko ponownie wyszła za mąż za zwykłego strażnika, skandalizując naród po raz ostatni. Ale prawdziwym dziedzictwem Ferdynanda nie było polityczne, było osobiste. Przekształcił hiszpańską monarchię z świętej instytucji w plugawy żart. Każdy król po nim był skażony przez skojarzenie.
Każde królewskie małżeństwo oglądane z podejrzliwością. Jego córka Izabela II odziedziczyła więcej niż tylko jego tron. Odziedziczyła jego seksualne apetyty. Jej własne skandaliczne romanse i rzekoma nimfomania doprowadziły do jej obalenia w 1868 roku. Dynastia Bourbonów, którą Ferdynand dosłownie wprowadził na świat, została z władzy przez odziedziczone zepsucie jego własnej krwi. Pomyśl przez chwilę o tej poduszce. Król tak zdeformowany, że normalna ludzka reprodukcja wymagała inżynieryjnej interwencji. Monarchia tak zdesperowana o dziedziców, że przekształciła królewską sypialnię w procedurę medyczną. Ta poduszka, teraz zagubiona w historii, reprezentuje wszystko, co było złe w panowaniu Ferdynanda. Władza skorumpowana do punktu fizycznej deformacji. Legitymacja tak krucha, że wisiała na włosku, a raczej na precyzyjnie wyciętym otworze w jedwabnej Być może najokrutniejszą ironią jest to, że Ferdynand III jest pamiętany nie za wielkie osiągnięcia, nie za szlachetne czyny, ale za swoją groteskową anatomię i cierpienie, które spowodowała. Chciał być El Deseado upragnionym. Zamiast tego stał się przestrogą przypomnieniem, że władza bez człowieczeństwa tworzy potwory. Każdy historyk, który bada jego panowanie, dochodzi do tego samego wniosku. Jak napisał Stanley Gay, tchórzliwy, samolubny, chciwy, podejrzliwy i mściwy. Jak podsumował Aliola, najgorszy z monarchów Habsburgów i Bourbonów. Jak zauważył jego współczesny książę Wellington, najbardziej godna pogardy istota Boga. Wszyscy mają rację, ale są też zbyt łagodni. Bo Ferdynand III nie był tylko złym królem. Człowiekiem, który przekształcił swoją fizyczną deformację w broń. Władcą, który zbierał ludzkie cierpienie, jak inni zbierali sztukę. W końcu to jest jego prawdziwe dziedzictwo. Nie tron, który przekazał córce, nie wojny domowe, które rozpętał, ani nawet groteskowa poduszka, która dała mu Jego dziedzictwo to nienazwane kobiety w tej spalonej kolekcji. Służące, które nie mogły odmówić dziewice, które stały się trofeami żony, które zmarły lub żyły w terrorze. Ferdynand III udowodnił, że potwory nie muszą chować się pod łóżkami ani w ciemnych lasach. Czasami noszą korony i rządzą narodami. Czasami są celebrowani jako królowie. A czasem, tylko czasem, historia pamięta ich za to, kim naprawdę. Jeśli ta historia cię zszokowała, musisz obejrzeć opowieść o średniowiecznej dziecięcej pannie młodej sześciolatce, zmuszonej poślubić 29-letniego króla. Kolejna opowieść o królewskim małżeństwie, która sprawi, że zakwestionujesz wszystko, co myślałeś, że wiesz o średniowiecznej monarchii. Horrory sypialni ukształtowały więcej historii niż jakiekolwiek.